A co do słuchawek, to nie miałem chyba żadnych preferencji lub e, nikt mi nie zarecenzował nic takiego ciekawego, bo jak już wiecie, e, w internecie nie tylko są złe opinie e, kupie, kupywane, ale i też i pozytywne, więc no lepiej już się pytać rzeczywiście znajomych, czy ten produkt, jaki chcesz kupić, jest wystarczająco dobry, bo no swoich znajomych nie przekupisz. Znaczy nie przekupi nikt.
Ja szczerze, naprawdę, z użytkowania polecałbym naprawdę. Rzeczy od Genesisa są bardzo wytrzymałe. Jakby one mi tak długo trzymały i się nie psuły, a ja potrafiłem robić takie rzeczy z tymi.
No,
A to z myszką, a to z klawiaturą.
a ja... Ale wyobraź sobie, że ja nawet z, z, ty, z tymi rzeczami, które miałem, ja nic nawet nie robiłem. Nie rzucałem klawiaturą o ścianę, znaczy <laughs> klawiaturą, nie klawiaturą. Nie rzucałem przedmiotami o ścianę, nic.
No właśnie, to jest różnica. Dlatego kupujesz jakieś badziewne rzeczy po prostu.
Pewno Tobaj, można się dołączyć jak chcesz.
O to chodzi.
A e, wtedy, ja tą myszkę wtedy kupiłem z Logitecha. Znaczy, to była myszka z Logitecha, nie kupiłem ją z Logitecha, bo kupiłem ją w Media Expert.
Mhm. Nie wiem, akurat szczerze nic nigdy nie miałem z Logitecha.
To chyba nawet i lepiej.
Mam dość tych skautów. Mam absolutnie dość ich.
A ty, a wy, z, znaczy, no domyślam się, że ty nie masz z Logitecha, Surfy, nic. To...
Nie no, ja mam głównie z Genesisa rzeczy.
No to z Genesisa, a ty, Lumik, jakie to masz preferencje, jeżeli chodzi o produkty?
I ja wiem, że myszkę mam od Genesisa, bo rozjebałem ją, gdy się wkurwiłem. Nie pamiętam już na co. E, I jak... No i tego samego dnia poszedłem do, e, do Media Expertu i kupiłem Logitecha za siedem dyszek. Służy mi do tej pory.
I działa tobie dalej?
No,
A ile już ją masz?
Ale szczerze, słuchawki to tylko z Philipsa bym mógł polecić.
prawie trzy lata.
Trzy lata już ją masz?
Mm. A słuchawki to jakieś J B L, nie pamiętam jakie konkretnie.
Hmm.
<clears throat> Ale to są, a to są kablówki i dość dobrze się sprawują.
Naprawdę, ja kupiłem słuchawki.
Chociaż, chociaż ponownie raz jak się wkurwiłem, to wybiłem jacka. To w taki śmieszny sposób, że e, muszę specjalnie ustawiać i grzebać przy jacku, żebym miał audio.
No to
O Boże.
Wie, wiecie o co chodzi.
się musisz nieźle denerwować. <laughs>
Mm, denerwuję się tylko jak mi się rozłączy audio.
Hmm. Jakby naprawdę, słuchawki jedyne jakie mógłbym polecić to są słuchawki Philipsa, mi jakby wytrzymały.
Ja właśnie mam teraz słuchawki ze SteelSeries.
Ja je tyle razy kablami jakimiś ściągałem, rzucałem na ziemię i nic się z nimi nie stało dosłownie do tego czasu.
Znaczy C-Series, nie?
Steel, co, SteelSeries jest złe? Czy co?
Stalowa seria.
<laughs> No, sugerując się nazwą, to powinno być, no, wytrzymałe jak stal.
<laughs> To dosłownie.
Tak, tak to widzę przynajmniej.
I to dosłownie.
Eee.
Ale
Prawie mnie napadli.
Uuu.
Ale nie umiem grać w tą grę.
Swoją drogą zastanawiam się, czy nie zrobić, e, e, czy po tym meczu nie pójść na Rimworlda i pobawić się w Rimworld Team, ale Team Fortress.
Wiesz co? Pamiętam, że miałem skrakowanego RimWorlda przez chwilę, żeby zobaczyć, jak ta gra działa, żeby ją przetestować, czy ją sobie nie kupić.
Chwila, co?
Fajne jest, ale troszkę zbyt skomplikowane dla mnie, nie na mój umysł. Chyba że musiał po prostu dłużej w tym posiedzieć, aby w to zrozumieć.
Szczególnie jak mamy cztery, to nie rozumiem, o czym wy mówicie.
Taka gra sandboxowa.
Sandbox survivalowy właściwie. Tam masz swoją kolonię, wybierasz sobie postacie, jakie chcesz, ewentualnie e, je sobie robisz i e, chcecie, możecie wbić, bądźcie na Discordzie moim.
Mhm.
Znaczy no, wiem, czym jest RimWorld, ty mi nie musisz tego tłumaczyć.
No będę musiał niestety po, po coś do jedzenia pojechać.
No ale specjalnie wytłumaczę.
Jestem głodny.
Fuck, zmarnowałem kryta. Mi nie poszło.
Jezu.
Jak na poprzednim meczu dałem, dawałem sobie radę dobrze, tak jak mówiłem, to teraz radzę, no jak dla mnie, znaczy dla przeciętnego gracza to może być nawet dobrze, ale dla mnie to jest do dupy.
No, w tym meczu puszki mi tak siadają na tym demomanie. Jest.
Mi nic nie siada.
Wszystko wpada.
A na pewno wiem, że ta myszka, którą mam teraz, ta bezprzewodowa, to jest na pewno tylko tymczasowa, bo no, nie ufam tak naprawdę myszkom bezprzewodowym.
E,
No.
dobra, to jest ciekawe pytanie pewno e, od Markucha, bo niby ten serwer T F dwa ma być gotowy na wakacje, hostowany pewnie na starym Timo.
A ty teraz jakiś serwer T F dwa robisz, ten, kto wcześniej...
Mm,
Były tam, jak, miałeś tam jakiś wcześniej tam serwer, ale zapomniałem, co to było.
no tak, miałem. Cześć Wiktor.
Siema, Wiktornex.
Mhm.
E, Tobaj, jakby co, e, siedzimy na ukrytym kanale, żebym musiał przez do tego, nie?
Witam. Ale... Ale co mieliście robić, bo słyszałem to, że jakiś so- Discord, ser, czy jakiś serwer, coś?
Nie, serwer do T F a.
E,
O, o, co, o co z tym chodzi dokładnie?
no, po prostu hostujemy serwer T F A.
No też chciałem się o to zapytać.
Pracujemy nad tym.
Mhm.
A będzie miał jakąś monetyzację?
No i jest Tobaj.
No jakby to wyszło, to to
No ja już próbowałem ze trzy razy, nie?
Wi- znaczy, widziałem to, ale tylko tą jedną próbę. Renik go nawet reklamował. Też myślałem nad tym, aby się do ciebie nie zwrócić,
Cześć panowie.
Czy w tym momencie bardzo ciężko jest otworzyć.
bo... Żeby też nie zareklamować, bo mi się podobała, podobała mi się koncepcja tego, co chciałeś zrobić, a nie podoba mi się to, że jest tylko jeden serwer. Ten e, brygada graczy, ja nie lubię grać na brygadzie akurat.
No właśnie,
To akceptuję wszystkie, wszystko, co nie jest brygadą graczy.
właśnie dążyłem do tego, bo jakby teraz w tych czasach strasznie jest ciężko otworzyć serwer i główna z...
No ta.
To jest tylko brygada graczy.
Ja jestem... Ja jestem, słuchajcie, jestem w stanie zareklamować każdy serwer za darmo. Byle, ważne, żeby to nie był brygada graczy.
To są...
Ile ty masz subskryberów?
Co?
Ile ty masz subskryberów, bo nawet nie wiem.
trzysta siedemdziesiąt jeden.
Hmm.
Trochę stoję w miejscu, bo mało teraz nagrywam ostatniego czasu, ale to przez sprawy prywatne i to, że nie mam... A, znaczy nie mam czasu, ale też głównie dlatego, bo mi się po prostu nie chce. W weekendy wolę sobie pograć.
Zrozumiałe to jest, zrozumiałe.
Zobacz, jakby mogą też...
No tak. Każdy, każdy ma do tego prawo, powiedzmy sobie szczerze.
Tak.
Nie muszę się z tego tak naprawdę tłumaczyć.
To prawda.
Ale zrobiłem to, bo lubię swoich widzów.
Miałeś taki kaprys.
No, bo miałem taki kaprys.
Właśnie.
Nie jestem przecież uwięziony na tym YouTubie z, jak do więzienia, jak po pra- w pracach przymusowych.
Takie, takie stoisz tak do końca życia, będziesz nagrywał tylko T F A.
<laughs>
To, to powinno być hobby po prostu.
No tak.
To nie trudno.
Jeżeli, jeżeli by się udało, to może jakąś formą zarobku.
Jak są siły.
Ale to siedemdziesiąt groszy na, na miesiąc to nie, no, nie, fajne, fajne, fajne.
<laughs> No, no to fajnie by było cokolwiek dostać.
No tak.
O.
Ale to ja myślę, że trzeba by było robić content czegokolwiek innego niż Team Fortress dwa, bo
No, bo tak jak mówiłem, ja teraz będę nagrywał głównie Terrarię, ale T F dwa też będzie się pojawiał dla widzów, którzy są głównie dla T F A. Ale nie widzę już siebie nagrywającego T F A tak głównie, bo nie ma co na nim wałko-, wałkować. Chyba że chcecie znowu ze mną czytać statystyki broni.
<laughs> Najlep-, najlepsze w całym świecie.
No tak. Ka-, każdy, sobie, każdy, każdy każdemu sobie to mówi. Ja pamiętam, jak z Wiktornexa się śmiałem, że nagrywał, nagrywał o broniach, czytając ich statystyki. Po czym, po czym sam ja to nagrywałem.
ja widziałem tyle tych filmów.
Albo jak y, Rexis się ze mnie śmiał, że czyta, robię to, jak czytam b-, czytanie broni, po czym sam zauważyłem, że też to robi. I
Ja nawet,
Tak.
każdy, każdy na każdego.
ja nawet nie, ja nie zliczę, ile ja widziałem filmów jak statystyki broni, naprawdę.
No tak, ja...
Ja
Też.
w sumie to, w sumie branie to jest taki dochodowy ten zarobek na T F-owym klubie.
Prawda.
Według mnie nie da się.
No tak, ale to jest takie prześ-, jeżeli youtuber youtubera się sp-, spotka, to to jest prześmieszcze strasznie.
Ja uważam, że
Jakby według mnie nie da, nie da się zrobić oryginalnego kontentu w Team Fortressie w tym momencie.
ja uważam, że to, że na przykład taki niektóre osoby uważają, że mają oryginalny content, a się okazuje, że oni nie mają oryginalnego koment- y, contentu, tylko na przykład inaczej to przedstawiają i od razu mówią, że to jest ich oryginalny content.
Ja bym to, to
No tak.
Nie da się zrobić po prostu oryginalnego kontentu w tym
oryginal.
Nie da się zrobić, nie da się zrobić filmu o broniach, będąc oryginalnym.
momencie, bo temat, temat Team Fortressa został jakby temat Team Fortressa ogólnie został już tak przeorany przez te wszystkie lata, że nie
No właśnie.
No ta, ta gra, powiedzmy sobie szczerze, ta gra jest z dwa tysiące siódmego roku.
da się nic praktycznie nie da się zrobić.
Ka-, każdy to przewałkował. Bo zwłaszcza, że ta gra update'ów nie ma od
Dosłownie, dosłownie.
To be honest, ta gra potrzebuje porta na nowy silnik.
dwa siedemnaście.
Ta gra potrzebuje zamknięcia serwerów.
To...
I tyle.
<laughs>
To tyle, czego, to tyle, czego ona potrzebuje.
Ta gra...
Ona potrzebuje zamknięcia serwerów.
Niech oddadzą mi pieniądze za to, muszę odzyskać pieniądze.
Ja chcę odzyskać pieniądze za to, ile wydałem na T F A.
Ja już tylko czekam, jak wydadzą tą letnią aktualizację i ten Team Fortress dwa na Source wyjdzie, ludzie tak oficjalnie i będzie otwarte.
O, heavy update jeszcze.
Fajnie by było.
Ja myślę, że ten update to jest po prostu jeden wielki scam.
Ja bym się nie cieszył, bo ja myślę, że
No,
Po prostu Community Pack.
nawet jakby to...
I to jest tak.
ja bym, ja zawsze mówiłem, że
Nie, bardziej mnie...
Update do czapek.
wolę w tej aktualizacji naprawę rzeczy, aniżeli dodawanie czegoś nowego.
No, nie da się naprawić coś, co już jest zepsute.
Nie.
Ale jakby...
No niby tak, ale ulepszenie czegoś, nie, nie było aż tak ważne.
Najpierw co trzeba naprawić, to trzeba naprawić twórców T F dwa.
<laughs> Najlepiej, najlepiej, żeby już nawet to ten e, A I już posiadało prawa do T F A, a nie Valve.
Od tego trzeba zacząć.
Trzeba ich, po, trzeba ich porwać, kurwa, a potem im mówić, że nie.
Tej gry się tak naprawdę nie da już naprawić.
To, to ja już wolę, żeby E A miało prawa do T F dwa niż Valve.
Ta.
No nie wiem.
Ja bym wolał, żeby ta gra nie dostawała już żadnych update'ów niż cokolwiek dostała, jakby... Jak, nawet jakby coś dostało, to i tak nikt by nie grał według mnie. Nic by się nie zmieniło.
Nie no, wielu ludzi by powróciło do T F A, gdyby byłby major update, bo w końcu no, w końcu coś się dzieje od dwa tysiące siedemnastego roku.
Nie... Nie myślę.
Według mnie,
Ta
A...
Tylko wiesz,
gra po prostu...
według mnie byłoby to tak.
problem jest taki, że najzwyczajniej w świecie T F jest tak zasyfiony, kod konkretnie, że oni, że im się po prostu nie chce z tym męczyć.
No ta.
Dokładnie, nie dziwię mi.
Łatwiej byłoby po prostu napisać grę od zera na nowo.
Mhm.
No tak, ale po pierwsze te, Valve ma wrąbane w T F dwa, bo to jest ich naj...
Najgorsza? Nie wiem.
No, najgorszy wybór do zrobienia. Na przykład tam co...
Mniejszy priorytet na tym mają podobno.
Tylko właśnie,
Na C S najpierw patrzą, na ten C S dwa.
To mam widzialnego żołnierza.
właśnie, właśnie zobacz. I raczej takie firmy, firmy ogólnie ten, zajmujące się grami, chcą się rozwijać, nie? I zdobywać coraz wyższe szczyty. Prawda?
Nie chciałbym dojść do tego jakby.
No.
Każda gra ma jakby swoje priorytety i patrzy głównie pod zarobki. Nie patrzą na to, czy graczowi się będzie dobrze grać. Oni patrzą tylko na największy zysk.
Wiesz co?
Znaczy, Valve już ma wystarczająco duże zarobki, więc to już jest taki...
Chodzi na...
Ale po prostu robienie update'ów do Team Fortress dwa im się nie opłaca.
Po...
Tyle.
Ale
Bo...
Może dodadzą tysiąc.
dlaczego się nie opłaca? Bo to jest stara gra.
Oni dodadzą tysiąc,
Nie.
Nie opłaca im się to, bo nie będą z tego mieli wystarczająco zysku.
dadzą tysiąc strzeleń i to będzie tak.
O to chodzi.
E, i tak mają spory zysk.
A po drugie też jest ten... I też kod spaghetti, który jest po prostu...
Jeśli rzeczywiście ta gra miałaby tyle odbiorców, żeby im się to rzeczywiście opłacało, to na pewno by mieli
Ale
Im się nadal Team Fortress dwa opłaca.
odbiorców. Nie opłaca im się.
Oni na, ludzie, na, ludzie nadal kupują różne rzeczy.
Im się opłaca T F. No tak.
Bo, bo mimo to, że nie ma żadnych update'ów, to ludzie i tak to grają, więc oni nie muszą nic robić tak naprawdę.
Słuchaj, to, że ty tego nie zauw-, to, że ty tego nie zauważysz, to nie znaczy, że tak nie jest, ale no... Jest wiele idiotów, którzy zapłacą by za martwą grę. Ja już wielu ludziom mówiłem, aby nic nie wpłacali na, na T F dwa sklep, e, ponieważ no...
No jak no, ale jak koncept.
Wtedy byśmy nigdy nie zobaczyli update'ów, ale tak naprawdę nie ma szans, że T F dwa by nie monetyzował, ponieważ jest ten Community Shop, yy, Steam Market, jest tak wszystko, przecież oni, twórcy T F a to tak naprawdę Steam.
Właśnie.
Oni ze wszystkiego zarabiają, nie tylko z T F a, więc oni by nawet nie zauważyli, jakby im jakaś gra umarła.
Tak.
Przecież jest taka jedna gra od T F a, znaczy od, od Valve, która istnieje, ma otwarte serwery, ale jest dosłownie martwa, nikt w to nie gra.
Dlatego...
Left four Dead?
Nie, nie Left four Dead. Jeszcze jest inna taka gra, nie pamiętam, jak to się...
<laughs> Na przykład.
Było o rzucaniu jakimś frisbee, spychasz się tam i jesteś gdzieś położony w kosmosie.
Ricochet.
Tak, rykoszet.
A, Ricochet.
To nie... Wiesz co? To nie ma absolutnie żadnych serwerów.
Ale no nie ma.
W ogóle...
To nie ma absolutnie żadnych serwerów. Oni tego nie utrzymują. Oni to po prostu trzymają na Steamie jako grę.
I, mo- i płacić za nic?
Typowo Valve.
Ci...
Ale widziałem, jak ktoś to nagrywał, to widziałem, że tam były jakieś tam, były tam jakieś serwery otwarte.
Mhm.
Kiedy to patrzyłeś tak właściwie?
Ci skur...
Rok temu około?
No ale nawet jak jakieś były, to było maks, nie wiem, sto dwieście osób grających w tą grę.
Kiedy?
To o, sto to już jest wyczyn.
No właśnie.
Ale...
Tak naprawdę według mnie Team Fortress dwa trzyma się tylko dlatego, że ludzie w tą grę grają jeszcze. Gdyby ludzie w to przestali grać, to po
Tak.
A,
prostu Valve by zamknęło serwery.
Tak to działa, no.
no jo.
I jeszcze lud...
Znaczy, oni nawet nie muszą zamykać żadnej gry, aby, aby zarabiać pieniądze.
I... I w sumie jeszcze ludzie czekają na to, żeby zdobyć złotą patelnię. Niektórzy jeszcze czekają.
No tak, ale no... To złota patelnia to już jest jeszcze większy żart. Do gry, która jest, która jest już prawie martwa.
No. Jakby śmieszne, że jest coś takiego i można coś takiego dostać, ale szansa na to, to i tak, żeby mieć jakiś zysk, to trzeba mieć ogromne szczęście. I to,
Słuchajcie.
No i zobaczcie, ile ludzie, zobaczcie, ile
to jest tak naprawdę hazard.
E, szansa na to, że zdobędziecie złotą patelnię, jest
ludzie mają P M A tak łatwo wygrać cztery
W sumie,
taka...
miesiąca.
Właśnie.
jakby nie patrzeć, dostaniesz złotą patelnię i co? Sprzedasz ją? Będziesz się tym flexować, czy co?
Ja...
Niech, ja bym się chyba tym żalił.
Ja...
Jakby to,
Ja by... Ja bym wydał na Minecrafta.
No i sprzedał pieniądze.
Ja bym...
jakby to jest forma hazardu.
No tak.
No to,
Bo wydajesz na bilety i masz szansę dostać coś dobrego, a coś słabego.
to jest, to jest dosłownie, no to jest praktycznie totek, tyle że kupienie losu jest trudniejsze.
No tak.
No tak, ale wiecie, co jest jeszcze zabawniejsze?
No jest.
Wyobraźcie sobie, macie złotą patelnię, ale żeby zdo- zdobyć złotą patelnię, to w całej Polsce macie porozsadzany milion domów ponad.
Trzeba
Masz jedną próbę, za pieniądze oczywiście, aby wejść do jednego domu, to tam znajdziesz złotą patelnię.
Trzeba no...
Hmm.
No właśnie.
Cała Polska jest do twojej dyspozycji. Powodzenia.
Jakby fajnie by było trafić taką złotą patelnię, bo to tak naprawdę mógłbyś sobie samochód kupić.
To teraz wejdź do dobrego domu.
<laughs>
O ile ktoś to kupi.
Ale w sumie... Ale w sumie złota patelnia jest brzydka, tak w ogóle.
Są, jakby są bajowe lepsze. Złotą patelnię.
Znaczy oczywiście tu nie chodzi o wygląd, bo wiele rzeczy jest brzydkich, ale strasznie drogich, ale po prostu o ich ilość.
Mhm.
Jak gdyby było dużo złotych patelni, to ona byłaby
No tak.
By kosztowała kilkaset dolarów.
w oczach, w oczach bogaczy niczym.
Max.
Ona by nie była wartością, ale przez to, że jest jej mało, to oni wszyscy widzą to, jakby to było jakieś bóstwo.
No bo ludzie patrzą, kolekcjonerzy głównie na to patrzą.
Nie wiem, ja, ja jeszcze po prostu robię bekę z tego, że zdobyłem złotą patelnię. Ja po prostu uważam złotą patelnię za jak tego nie jest śmieszny żart.
A ty masz złotą patelnię, serio? Czy trolujesz?
Bo złota patelnia, ja troluję, ale złota patelnia jest bezużyteczna.
A.
Tak jakby, tak.
To jest reskin z broni melee.
Posiadają ją ludzie, którzy mieli albo szczęście trafiającą, albo kolekcjonerzy, albo ludzie, którzy mają pieniądze i nie mieli na co ich wydawać.
Albo ludzie, którzy grali w to milion lat.
Albo tak. Albo spoczeńcy, albo spoczeńcy, którzy ciągle grają tylko w T F A i nie mają życia.
No ta, mają, mają milion celów, a jednym z tych celem to jest zdobycie złotej patelni.
Ty właśnie, przypomniało mi się. Muszę sprawdzić, kiedy mi nalicza ten Game Pass na opłatę.
Od dzisiaj.
Bo kurde, bo nie pamiętam.
Ojoj.
Nie. Ale to, to już potem.
W sumie ja zacząłem grać...
To po streamie.
W sumie zacząłem grać w Fortnite'a sobie z kolegami i... Ale Fortnite się zmienił.
A ja grałem przez chwilę w Fortnite, ale no, nie przypada mi ta gra do gustu. Jest... Nie lubię Battle Royale po prostu.
Nie wiem, ja zacząłem grać w Fortnite dlatego, dlatego, bo jest jeden skin w mojej, mojej ulubionej serii, więc zacząłem.
Sans?
Eee.
Sans z Undertale'a?
O.
Nie, z Dragon, z Dragon Balla.
Wiedźmin? A.
Nie potrafię w tą grę grać.
O.
Ale się teraz zastanawiam, czy mem, gdzie dodali e, ten, e, jak się on nazywał? E, ten z Breaking Bad, z Walter White'a.
Nagina.
Czy to jest rzeczywiście troll, czy to jest prawdziwe?
Tr- troll.
No.
Ale co?
Troll to był jakby co.
Mem z tym, gdzie jest postać Walter White'a w
W
Nie, to był troll.
Fortnite.
życiu mi się, wydaje mi się, że w życiu Walter White nie będzie Fortnite.
Ta, powtarzaj to sobie, a zdziwisz się jeszcze za niedługo.
Będzie. Wszystko, co popularne, to w końcu znajdzie swój odpowiednik w Fortnite.
To nigdy nie wiadomo. Wydrukuj zapiszcie ci
Tak samo, tak samo jest w Robloxie. Wszystko, co jest gdzie indziej, jest w Robloxie.
Ta. Wpisz sobie, under, wpisz sobie Undertale'a w Robloxie, to tam ty go znajdziesz. Team Fortress dwa też.
No będzie.
Nawet jest cosplay tego, T F dwa w, Under, e, w Robloxie i to będzie.
Terrarię też.
No wszystko będzie w Robloxie.
W sumie Ro- Roblox T F dwa szybciej przeżyje niż tego, T F.
Albo...
Ale, ale wiecie, że w Robloxie to jest tak, że każdy sobie coś może stworzyć i nikt na to...
Ta gra nie ma prawa umrzeć, ponieważ no co chwilę ludzie tam coś tworzą.
No tak. Dlatego mówię, że wszystko, co gdzie indziej jest w Robloxie. Bo to każdy może stworzyć, co chce.
Więc to nigdy nie umrze. Roblox to jest mechanika, mechanizm, który jest samowystarczalny.
No.
Mhm.
Roblox jest...
Sa- ludzie go, ludzie go robią, a nie sami twórcy.
Inni content kreatorzy tworzą content dla Robloxa. Tak samo
Tak
No właśnie.
twórcy gier.
samo na YouTubie jest. YouTube się utrzymuje z tego, że ludzie na nim wrzucają filmy. Więc to YouTube nie pracuje, a to ludzie pracują dla YouTube'a.
No tak, nie ma,
Dobrowolnie.
nie ma, nie ma żadnej innej takiej platformy, więc do wrzucania filmów.
Najprawdopodobniej kiedyś coś takiego powstanie, ale w tych czasach to tylko YouTube tak naprawdę na to pozwala.
No bo nie ma co kon- no bo nie ma co konkurować z YouTube'em.
Prawda.
Powstanie jakaś strona i umrze tak szybko jak te platformy, które Twitcha chciały.
No ta.
I w tym momencie ludzie traktują YouTube'a jako normalna praca większość czasu.
Czy...
Na, na przykład taki mikser na przykład był Microsoftu, ale
Albo Facebook tam streaming co był, gdzie też.
Znaczy no, nieważne co teraz, nieważne co teraz będzie, to YouTube był pierwszy przecież.
no tak.
Był, skoro YouTube był pierwszy, to oznacza, że już nic nie będzie lepsze od YouTube'a.
W sumie najlepszy.
Bo...
Znaczy TikTok tak trochę za TikTok tak zaczął bardziej wywierać na ludzi, nie wiem jakby to powiedzieć, no wpływ.
Kiedyś będzie naprawdę.
No i oni też chcą coś wprowadzić jak YouTube, bo YouTube im podpierdolił shorty, to teraz oni pomyśleli, że będą robić dziesięciominutowe filmy na TikToku. Albo płatne filmy, coś takiego mają dodać.
Ale dobra. Ja już będę kończył film u siebie.
Ta, TikTok definitywnie ma chrapkę na kawałek tortu.
Więc dziękuję wszystkim za słuchanie i za oglądanie tego mojego gameplayu.
Mi się wydaje, że wchodzimy trochę na poboczne tematy.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że wam się będzie podobała taka...
Bo główną tematyką jest Team Fortress dwa, my zaczynamy rozmawiać o takich rzeczach.
Ci, ci, no, czekaj! Ci, ci. Chcę coś dokończyć tylko. Mam nadzieję, że wam się podoba, będzie podobała forma y, tych filmów, jakie teraz prowadzę, gdzie po prostu rozmawiam z kolegami i roz-, gramy w T F A. Na luzie, nic na siłę oczywiście. I do usłyszenia w następnym filmie. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i wysyłajcie do swoich kolegów. I pochwalcie się, do której minuty wytrwaliście do tego filmu. I no, do widzenia. Żegna się z wami...
FNAFa trzy.
Nara.
Polecam FNAFa trzy na Switchu. Bardzo polecam.
W ogóle, w ogóle takie
Dobra, żegna się z wami Surfy, Lumikow, Wiktornex i Tobaj gdzieś na trzecim zadupiu świata. Żegnam.
Lubię, lubię Fortnite'a.
Czekaj, on tu jest na voice czacie? On tu jest na voice czacie. Dobra, adios.
No ja, no ja jestem.